Pomimo tego wszystkiego, co nas odciąga od drogi ku Bogu, Bóg tak bardzo sobie ceni to, że Go kochamy i staramy się o Jego towarzystwo, że raz po raz nie przestaje nas wzywać, abyśmy przybliżyli się do Niego. To jest o miłości, która niepokoi, o, o słowie Jezusa, który wzywa. Święta Teresa to wzywanie Boga określa mianem szeptu. Mówi, że to jest szept. Co to oznacza? To oznacza, że żeby go usłyszeć, trzeba być skupionym, zaangażowanym w, w to usłyszenie. Czyli trzeba się wpatrywać i wsłuchiwać. Jesteśmy więc zaproszeni do tego, żeby ożywić nasze serca na głos Boga. Jak to zrobić? Jednym z elementów takiego wpatrywania i się wsłuchiwania jest zdolność, umiejętność odczytywania znaczenia rzeczywistości. Dogłębnie spojrzeć na, na te okoliczności, które nam się przytrafiają. Być ludźmi refleksyjnymi. Czego uczy mnie dana sytuacja, co mówi mi o mnie, co mówi o moich lękach, o moich pragnieniach. Jak Bóg przez daną sytuację wzywa mnie ku sobie. Głos Boży też i Jego wzywanie jest, może się też wydarzać w, w innych, na inny sposób. Może On mówić do nas przez to, co usłyszymy od innych, czasami przez sytuację choroby, jakiegoś trudu, przez odkrywanie prawdy o sobie w relacjach. Faktem jest, że Bóg nie przestaje nas wzywać, czyni to raz po raz, jak mówi święta Teresa. Ważne, żebyśmy się nie pozbawiali chwil ciszy, skupienia, refleksji, żebyśmy nie przegapili tego wezwania. Ważne jest, żebyśmy zadbali o to, o nasze zmysły duchowe, czyli zwracali uwagę na to, co czytamy, czego słuchamy, czym się karmimy, czym, czym karmimy naszego ducha, jakie prowadzimy rozmowy. Polski historyk Stefan Świeżawski napisał tak. Każdy okruch rzeczywistości, która nas otacza, jest z natury powołany do tego, aby w nas wywołać zachwyt i zdumienie. Innymi słowy, do tego, aby rozpoznać w nim Boga. Każdy okruch rzeczywistości. Także jest, jest nad czym pracować, w czym się, w co się wpatrywać i wsłuchiwać, żeby usłyszeć głos Boga.